Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek RWDG Różnice w drzewie genealogicznym. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry i zasubskrybujcie ten kanał, a my już sobie przechodzimy do filmu. Ok, a więc z update'ów ja tutaj chwilę pograłam. Zarobiłam trochę pieniędzy na malowaniu obrazów. Mamy już poziom szósty do malowania, tak. I nasza simka zaszła w ciąży, był mega problem. Za trzecim razem zaszła chyba. Albo za czwartym. No. Także no, ona ma troszkę chyba problem z tym, ale się udało, także nasza simka jest w ciąży. Drugi trymestr za 2 godziny, czyli urodzi jutro o 17, w niedzielę o 17 urodzi. Także no jeszcze troszkę sobie poczekamy, ale przypuszczam, że już na dzisiejszym filmie będzie poród. Ona tutaj, widzicie, ciąża, warunki pogodowe są jakie są, ale ona i tak pierze. Tutaj zaraz Ralph tutaj przyjdzie kosić trawę, chciałam powiedzieć. Ej, szkoda, że nie ma opcji koszenia trawy. Grabić liście. Troszkę też zarobiliśmy na roślinach i na rybach też. To znaczy w sumie na rybach to tak z 40 simolonów, ale dobra. Grab liście dalej. I teraz rozwieź na sznur. To i tak nam nie wyschnie, bo pogoda jakoś nie zapowiada się za ładna. W ogóle będzie świecić słońce? W poniedziałek. A tak ogólnie to słaba pogoda. Znaczy no w sumie jest jesień. W ogóle wy byście mogli ze sobą trochę porozmawiać, więc wejdźcie do środka, bo wy od momentu ślubu za dużo ze sobą nie rozmawialiście. Fajnie by było, jakbyście nadrobili kilka rzeczy, żeby sobie tutaj pogadać. No to możesz go objąć. No właśnie, widzicie, mówię. Sim nie wykonuje interakcji z innymi simami. Masakra tutaj.
Yanabi.
Na razie, więc sobie trochę pogadajcie.
Kampel Veruda.
Rozmawiaj o cennym wspomnieniu.
Tukienth. Brush.
Zapytaj o termin porodu.
Ulacharp Souza.
O, tak.
Minasu Ki Shurgador.
Spytaj, czy możesz sprawdzić, jak dziecko kopie. Okej. Tak?
Ups.
Nibahana.
Biroche?
Campini.
Jak słodko. Wyczekane dziecko. Ale zarobiłam właśnie trochę pieniędzy, bo no to dziecko, no to wiecie. Tutaj sobie sprzątniesz.
Vepate.
Wyrzucisz zepsute jedzenie, a ty sobie tutaj trochę pomalujesz. A dawaj duży, więcej zarobimy.
Oh.
Dobra, czy my mamy... O, ktoś tutaj...
Patrycja Bocian, dzień dobry. Przyjazne powitanie. Sorry, Patrycja, czekaj, my tutaj ogarniamy troszkę dom, więc wiesz. Okej, przestało trochę padać. Co byś chciała, Patrycjo, od nas? Dzień dobry.
Blah, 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 blah.
Zwierzaj się na temat Henford.
Ulak. Merkid Quinofa. Yips.
Zaproponuj pomoc ze sprawunkami.
Kamaj.
Lisy są całkiem przebiegłe, jednak raz zdarzyło mi się widzieć, jak kogut spuszcza lisowi lanie, dziób i pazury poszły w ruch. Na burzu pióra lis musiał się poddać i odejść z podkulonym ogonem.
Pelka.
Jej wiejska sielanka jest taka fajna. Ostatnio dziewczyna w komentarzu się ze mną zgodziła. Pozdrawiam cię. Dzięki, że komentujesz mi filmy. Bardzo miłe. Dobra. Wybierz sprawunki, przy których chcesz pomóc. No możemy pomóc. My zarobimy jeszcze na tym. Znasz te dni, kiedy masz za dużo roboty, mało czasu, potrzebuję kilku składników do gotowania, ale nie wiem, czy zdążę z zakupiem. Czy możesz pomóc przy odrobinie się zestaw składników, nowy przepis na drinka, to mi niepotrzebne. Nagrody, lokalny posiłek, trochę jagód, część do ulepszenia i szansa na zdobycie nowego wzoru do haftu krzyżykowego. Ej, właśnie, bo jest jakiś haft w ogóle w tym wiejskiej sielance. Składniki potraw i świeży posiłek. Tutaj najwięcej zarobimy chyba. Ale tu nam się najbardziej przyda. A możemy w ogóle wszystkich pomóc. Ona, no dobra, no zaznaczmy to. O, to bym bardziej wzięła.
Benchwe Kabaya?
A to usuniemy.
Sub. Excellent.
O, weź wiejską paczkę od kogoś. Gdzieś w okolicy jest sim, od którego Ralph ma odebrać paczkę. Trzeba tylko go znaleźć. Okej, dobra, poszukamy go sobie. To pewnie będzie ciężkie zadanie. Dobra, jeszcze inne weźmiemy od ciebie zadanie. <laughs> Jeszcze inne trochę. Tam było jeszcze jedno, to takie, że pójdziemy po prostu do tego pubu i tyle. Czekajcie.
Zibuambe?
Zaproponuj pomoc ze sprawunkami. Ej, ale ty się nam do domu tutaj nie wchodź teraz. Co ty myślisz sobie?
Debishi Slackum?
Czy ty będziesz nam do domu wchodzić? O, dobra. I weźmiemy to.
Kiedy mi, co? Dostarcz jagodę, malinę oraz czekogodę właścicielowi pubu, zamów i wypij próbkę jagodowego szprycera z bagli. Dostarcz jagodę, malinę oraz czekogodę. Jagody rosną na krzakach na terenie. Możesz je także wyhodować w przydomowym ogródku. Czasem są one dostępne w sklepie spożywczym. Możesz również... Okej. Dobra, zajmiemy się tym. Ty sobie pójdź, wyślij do domu ją. Dobra, weź to skończ.
Sul sul.
Okej, czyli w sumie musimy jej zebrać jagody i wypić jakiegoś tam drinka. Okej, wszystko wiem. Spoko, spoko, no. Okej. O nie, lis nam ten... Każe rzucić jajko. A już wcześniej też nam ten. Musimy zbierać te jajka. Weź go stąd. Pa. O, ewoluować możemy rośliny. Ewoluuj, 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 ewoluuj. A jakiś jeszcze? Możemy? O, tu możemy coś. Ewoluuj. To nie. Ewoluuj. Opryskaj przeciwko owadom. Ok, mamy coraz więcej tych interakcji związanych z roślinami. Ewoluuj. Okej. Czekajcie, bo mamy tą czekogodę i coś tam, nie? To można przy tym w sklepie spożywczym maliny, czekogodę i jagodę. Maliny, jagody i czekogodę. To się przejedziemy tam jutro z Elizabeth. Troszkę, no, cały czas mam... Weź, każ rzucić to. Idź stąd.
Bifala Narble.
Weź go... Nie przyglądaj się, tylko weź go przegoń.
Bean. Longi Chul.
Weź w ogóle zbierz te jaja. Schowaj do wyposażenia, schowaj do wyposażenia. Nie, nie, otwórz notatnik. Aha, i to już się do niczego nie nadaje, jak rozumiem. O Jezu, ale brudno. Uzupełnij karmę, posprzątaj oborę, posprzątaj kurnik, zbierz jajka.
No nie chcą nam zabrać krowę. Idź się nią zajmij, Ralph, bo to nie ma żartów tutaj. Ty sobie śpisz, jeszcze to wstaniesz. Mamy dużo rzeczy do ogarnięcia. Linka nam się w ogóle zerwała. Lisy nam tu biegają. No masakra, tyle roboty, a zaraz nam się jeszcze dziecko urodzi, to w ogóle tego będzie, nie? Urodzimy sobie chyba w szpitalu, mi się, chociaż nie wiem. Zobaczymy jak z czasem, ale nie, chyba w szpitalu sobie urodzimy. Tylko myślę, gdzie kołyskę postawimy, nie? <laughs> Bo tutaj nie ma miejsca trochę w tym domu na takie rzeczy. Myślę, że sprzedamy ten fotel i tutaj kołyska będzie stała. Zamiast tego fotela. Dobra, mamy trochę jedzenia, to ty sobie tutaj zjedz. Ty sobie też weźmiesz porcję później i pograsz sobie w jakąś grę, bo masakra. A ty nawet nie masz czasu zjeść, bo masz tyle rzeczy do roboty. Aha, bo jesteś zbyt nieswoja, no to idź to zjedz. Zjedz. To sobie schowamy. Znowu ona, już nawet nie będę od niej odbierać, bo to już jest... My jeszcze dziecka nam, dziecko jest w drodze, a ty do nas dzwonisz tyle razy. Okej. On by mógł to odchwaścić wszystko, ale ja chcę, żeby ona to zrobiła, bo chcę, żeby ona miała te umiejętności wysoko. Co my tu mamy? Samowystarczalność. O, fajne, dobra. Zaraz pójdziesz od razu skorzystać, żebyś mi tu... My nie potrzebujemy na razie żadnego nawozu. Okej. A czemu nie mogę odchwaszczać? Odchwaszczaj. Opryskaj przeciwko owadom. Żona wszystko robi, Ralph sobie tu gra w jakąś gierkę tutaj. Ona tutaj ogarnia cały dom.
Oh, Habari?
<laughs> Jezu. Dobra, i jeszcze sobie później to wszystko sprzedamy. Jeju, znowu deszcz. Masakra. Ta pogoda w Henfordzie nie dopisuje ostatnio i trzeba tą linkę naprawić, Ralph. Idź to zrób. Bo zaraz się dziecko urodzi, nie będzie na to czasu. Możesz lubić granie w gry. Napraw. Nie będziemy tutaj wydawać na to pieniędzy, bo niby mamy, ale wiecie, lepiej zostawić sobie. Sprzedaj wszystko.
Fajnie teraz zarabiamy na tych roślinach. Trochę tego wcześniej nie widziałam, ale dobra, ale jest okej. Bo my musimy rozwijać ogród z każdym rodzajem rośliny. Tak. Jedną z aspiracji natura w ogóle musimy wypełnić aspirację. Co my tu jeszcze mamy? 5 z lisem, królikiem lub ptakiem. Tu mamy tyle lisów. Idź sobie wykonuj. Daj jajko. Albo nie, no czekajcie, jakoś inaczej. Elizabeth. Przyglądaj się może. Dobra, wyrzucisz to. Albo nie, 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 nie wyrzucaj. Odzyskaj części, bo sobie sprzedamy. Co prawda dużo z tego nie będzie, ale zawsze coś. Okej. Teraz możesz to wyrzucić, a ja sobie zobaczę, co my tu... O, tu mamy coś. O, fajnie. Tu coś mamy, to wyłowiłeś. Mamy mleko, to sobie do lodówki włożymy. I mamy jajka. Okej. Super. Chyba jest okej. Ej, oni nam zabrali tą krowę? Nie, myślałam, bo mi wcześniej przyszło powiadomienie, że ona jest jakaś zaniedbana i w ogóle. I tak pomyślałam. Wow. Ale burza. Okej, ale kurczę. Pozdrów lepszą połówkę. Czekajcie, 5. 5 interakcji. Powinniśmy już rodzić jakoś za chwilę. Powinien się zacząć poród. Okej, jeszcze 2 razy musimy. Ptaki. Gdzieś tu były niedaleko. Chcę sobie... Musimy wypełnić tą całą aspirację. No, to trochę jeszcze mamy. Zaprzyjaźnić się z kurczakiem. Umieścić jeden domek dla dzikich królików. Wręcz 3 prezenty lisom. Stwórz przysmak dla 5 zwierząt. Ojeju. To by było dla nas chyba łatwiejsze. Zasiej coś 3 razy, odchwaszczaj, ewoluuj, osiągnij 6. poziom, osiągnij 10. To będzie łatwiejsze dla nas.
No, mi się wydaje. Dobra, znowu pójdziesz zjeść. Weź resztki. A ty pójdziesz sobie skorzystać i wziąć prysznic. Kurczę, kiedy ty nam urodzisz? Powinnaś już rodzić za chwilę. Jednak zostałam przy tej, bo tutaj już coś mamy zrobione, a tam w sumie nie. Większe wyzwanie przynajmniej będzie tutaj. Jestem ciekawa, czy będzie chłopczyk, czy dziewczynka. Chyba jako pierwszą bym, nie wiem co wolała, chyba dziewczynkę? W sumie bez różnicy i tak musimy mieć to i to. Dobra, ty już możesz się w ogóle zaprzyjaźnić, ty już możesz robić te kolejne kroki tego. Możesz tutaj, o, bo musimy się zaprzyjaźnić z jednym jakimś i byś mogła w sumie kurą. Ona chyba nie chce się z nami przyjaźnić. Ej, a gdzie jest ta brązowa kura? Czemu mamy jedną kurę? Czy te lisy nam zjadły kurę? Kup kurczaki. Dobra, kupujemy brązową kurę. Tak nie może to być. My tutaj mieliśmy dwie kurki. Dzień dobry. W ogóle my byśmy mogli troszkę jajek sprzedać. I mleka. Bo my mamy tego tyle, że to nam w ogóle nie jest potrzebne. Jeju, ale my zarobimy teraz. Ja trochę posprzedaję. Dobra, już prawie sprzedane. Musimy sprzedawać, bo widzę, że im dłużej to mleko stoi, tym ono traci na wartości. Jakbyśmy tak od razu sprzedawali, to byśmy mieli o wiele więcej pieniędzy z tego. I te jajka też posprzedajemy. Znaczy, no wszystko nie, no zostawię sobie dwa mleka, ale no generalnie my tu i tak mamy na wyciągnięcie ręki, więc no jedno zostawimy, a reszta nam niepotrzebna. I patrzcie, jak my zarabiamy dzisiaj na filmie. <laughs> Jeju. No ja myślę, że jednak o tak o drugiej będziemy jakoś. Tak? Myślałam, że już zaczął się poród. Jeju. Kurczę, ale czekamy długo. Z moich obliczeń wynika, że on już powinien być. Więc wiecie. <laughs> O nie, serio. <laughs> Jezu, zrobiłaś pod siebie. Widzicie, jaka ona jest zapracowana. Ona po prostu nie ma czasu nawet się wysikać. Ona robi pod siebie, ta Simka. Masakra. Elizabeth. Będzie dobrze. Jeszcze odpoczniesz kiedyś. <laughs> Jeju. W ogóle, no jeszcze nam zjedz te kury znowu, nie?
Co za wstrętne lisiory. Wyrzuć to jajko. Będziesz nam kradł jajek. Ja przed chwilą z 200 monet za to zarobiłam. Ty mi będziesz kradł teraz. Schowaj do wyposażenia. Nie ma tak łatwo z nami. <laughs> Jeszcze byś mogła zaraz pranie zrobić. Jeju. <laughs> Czyli pewnie urodzimy... Ja coś źle obliczyłam. Pewnie urodzimy w poniedziałek o 17. Dobra, także czekamy już na poród. Wrócę do Was, jak będziemy już w szpitalu.
Lansif Zarde.
Okej, moi drodzy, zaczął się poród. Jeju. Czekajcie. My ją uszczęśliwimy na razie, bo ona teraz będzie rodzić, więc lekko szczytujemy, ale nie chcę, żeby ona mi sikała w szpitalu. Dobra, także lecimy z Simką sobie do szpitala i oczywiście z Ralphem. Okej, jesteśmy już w szpitalu i możemy uznać, że to dziecko będzie dziedzicem. Dziedzicem? Wiecie, po prostu przeprowadzi drugie pokolenie. Możemy tak zrobić. Ja liczę w takim razie, że to będzie dziewczynka, bo chciałabym, żeby drugie pokolenie miała dziewczynka. Tak jak to mógł mieć chłopak, to jednak tutaj mi zależy, żeby dziewczyna, drugie pokolenie zaczęła. Okej. Lecimy. Możecie obstawiać oczywiście w komentarzu, co będzie, chłopczyk czy dziewczynka. O Jezu, ale masz nieogolone nogi. Dobra. Uwaga, uwaga. Co? Elizabeth dowiedziała się, że... Aha. Ej, Ralph, a ty? Chodź tu. Gdzie ty jesteś? No ruszaj się. Syn? Syna mam, no! Okej, jednak zastanowię się, czy to będzie osoba, która zacznie nam drugie pokolenie. <laughs> Nie no, dobra. Zobaczymy. Okej, ja mu wybiorę imię. Okej, nazwiemy go Charlie. Charlie McTinsley. Mam mojego dzidziusia. Witaj, Charlie.
Witaj, Charlie. Jak się czujesz z tym, że...
Oh, Bravo Bluffy!
Ale bo w sumie zobaczymy, jak będzie, ile będziemy mieli tych dzieci i po prostu wybierzecie wy, zadecydujecie, kto będzie, a jeżeli nie będziecie decydować i nie będziecie pisać, no to po prostu ja wybiorę i to prawdopodobnie wtedy będzie Charlie. Dobra, kochani, mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem. Zachęcam również do komentowania i pozdrawiam wszystkie osoby, które komentują. Ja zawsze Wam odpisuję, jest mi bardzo miło, jak komentujecie. Także widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!